Jeżeli wylecisz za mapę i spadniesz w kordy 00, to tepnie cię w dziwne miejsce. Zobacz. Czyli czekajcie, widzowie, teraz ktoś napisał, że jeżeli spadniemy poza mapę po prostu, to, że tak powiem, tepnie w nas jakieś dziwne kordy. Czekajcie, pójdę na spawna i czekajcie, ja wiem chyba, jakby się tu dostać. Mam w ogóle perełki, mam perełki. Wiecie co? Ja już chyba wiem, gdzie możemy wylecieć za mapę, którędy, bo tak teraz się zastanawiam, jakby można było to zrobić, ale wiem, że jest tajne przejście. Tutaj, o, nie wiem, czy pamiętacie z ostatnich odcinków i czekajcie, zobaczmy, czy ono w ogóle dalej jest dostępne, a mam nadzieję, że tak. Tak, tak, jest dostępne, dobra, nice, nice, nice. I musimy spadnąć w kordy, widzowie, 0, 0. Ja wiem, jak wylecieć w ogóle za świat, bo perełki to się nie opłaca rzucać i tracić je, że tak powiem, na wiecie, na przedostawanie się przez bloki, tylko trzeba iść do samego roku mapy i wtedy, co nie, to robić, więc dobra, patrzcie, na przykład tutaj o, pójdziemy sobie i teraz dajmy na to, o, weźmy sobie perełki i spróbujmy, widzowie, tutaj o wlecieć. Uwaga, mamy, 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 mamy! Widzicie, jesteśmy za mapą jesteśmy, patrzcie, tutaj są w ogóle budowle, które wybudujecie. Kurde, co to ma być? Nie mam pojęcia, widzowie, ale jeżeli spadniemy w kordy 0, po prostu teraz jesteśmy na kordach 90 na wysokości, a jeżeli spadniemy chyba na 0, tak mi się wydaje, to powinno gdzieś następność. Nie wiem, czy mnie nie zabije, kurde, ale co to są za błędy, widzowie? To sprawdzamy błędy na moim serwerze boxpvp.acmc.pl, więc widzowie, w ogóle sprawdzamy i widzowie, uwaga, jesteśmy teraz na wysokości... Ej, co? Ej! Tepło nas gdzieś! Ej, co jest grane? Jesteśmy w jakimś miejscu! Ej, ja kojarzę te miejsce, czekaj. Co jest? Ej, ja pamiętam. Czekaj, no tak PowerAxe mówiłem, że trzeba było spawn zrobić. Ej, nie! Tylko ja nie będę mógł się bawił ogarniać. Tylko ja nie będę się bawił ogarniać. Nie, to są moje rozmowy, widzowie, z technikiem! Co jest grane? To są moje rozmowy z technikiem! Ale tego tutaj nie było, czekaj. Co jest grane, widzowie? What is this? Ludzie tego nawet nie niszczy. Nie, dobra, to jest powalone, widzowie, to jest powalone. Spoko, tylko zostało mi już tylko zablokować ten crafting najgorszego seta i najlepszego. Bo pamiętasz, że wtedy wychodziło coś zbugowanego 999? Co? Powalone, muszę to zablokować. Co, widzowie? Jeżeli połączymy najgorszy i najlepszy set, to wychodzi nam wtedy coś zbugowanego z enchantem 9999. Nie no, widzowie, musimy to sprawdzić. Nie jestem w stanie uwierzyć, że widzowie to jest prawda. Ja pierdzielę, ej, dobra, trzeba to zablokować. Ja nie mogę. Dobra, nie no, spawn, widzowie, lecimy i czekajcie. Najgorszy set w tym momencie, widzowie, jest to set tutaj, o, chyba przydatne, nie. Z Gredek, tak jest, i tam jest Gretka. Czy ja mam coś z Gretka? Nie mam, widzowie. Dlatego za chwilę załatwimy sobie oczywiście najgorsze rzeczy. I widzowie, najlepsze rzeczy w tym momencie są tutaj, czyli nowy villager. I to są itemy zwycięstwa. No na itemy zwycięstwa to trzeba trochę popracować. Ale dobra, widzowie, sprawdźmy, czy dostaniemy w tym coś zbugowanego. Dobra, załatwiłem od widzów hełm z Gretka. No i oczywiście hełm zwycięstwa, tylko on jest jakby nederytowy, ale to nie ma problemu już, widzowie. Podchodzimy sobie ulepszyć ten też na oczywiście nederytowy, znaczy tak, proszę bardzo. Dobra, mamy te dwa, widzowie, hełm z Gretka i hełm zwycięstwa, czyli najgorszy i najlepszy hełm. Dobra, widzowie, w tym momencie otwieramy sobie crafting i podobno, Jak te dwa złączymy, to widzowie dostaniemy coś. Uwaga i... No widzowie, mamy zwykły nederytowy hełm, tak jak to powinno być, czyli one powinny się miksować jakby. Ale czy ja chcę to przepalać? Kurde, dostałem to od widza. Ty, czy to działa? Ten błąd? Dobra, sprawdźmy widzowie. Uwaga, zakładam go na głowę, może to coś da widzowie. Uwaga i... No nie no. Nie no. No... Nie no widzowie, to co to w ogóle jest? Nielegalny villager dalej istnieje, ten co był na odcinku i można się dostać do niego, poszukaj wejścia. Ej widzowie, właśnie, bo tutaj kiedyś był nielegalny villager i on dalej chyba jest tutaj, czekajcie. Patrzcie, jest! Nielegalne itemy, widzicie go? Kurde felek, ty tylko jak wy się tam dostajecie? Ej nie, dobra, to akurat już jest powalone, bo ja nawet sam nie wiem, jak się tutaj ludzie dostają do środka. No bo kurde, ty, jak się tam dostać? What is this, man? Przecież tam są takie itemy, takie itemy. Dobra, czekaj, Quafku, no dawaj, dawaj, Quafku. No nie, no dobra, widzowie, próbuję się tam dostać, ale chyba nie ma opcji takiej. Nie, no dobra, nie będziemy chyba sprawdzać. Chyba że ten typek wcześniej był tam przecież. Kurde, ale ja się tam nie dostanę. Czekaj, mam perełki, mam perełki, ale perełkami się nie zbuguję na spawnie, nie ma takiej opcji. Czekaj, tutaj, tu, o. Dobra, uwaga i myk. No nie, no widzicie, próbuję rzucać, a nie da rady, bo nie mogę rzucić perły na spawna, no nie. Jak będziesz miał głód na maksa i potem będziesz skakał i przesuwał miecz z lewej ręki do prawej, klikając F, to skopiuje ci się. Widzowie, czajcie to, patrzcie na mój pasek głodu, czyli mi wystarczy teraz, czekajcie, trochę pobiegać i biegniemy, biegniemy, biegniemy i co, jak będziemy tak o robić, czyli o, tak zmieniać itemki między rękoma, jak widzicie, klikając F, to podobno ma się nam mieczyk z tego sklonować, widzowie, więc to jest dziwne, strasznie dziwne, ale nie wiem, czy to jest prawda, bo nie próbowałem nigdy czegoś takiego, naprawdę, no ja bym na to nie wpadł, jak widzowie jest taki błąd, to mamy przewalone, naprawdę mamy przewalone, dobra, już się pasek głodu zmniejsza, spróbuję jak najszybciej biec, dawaj Quafku, dawaj, dobra, więc w tym momencie, o, już nam się zrobiły prawie 4, dobra, czyli zrobimy sobie jeszcze jedno okrążenie i już będzie. Jestem ciekawy, widzowie, czy nam się skopiuje ten miecz Hogwartu, jak to działa, widzowie, to jest przewalone, naprawdę. Dobra, widzowie, już mam jeden pasek głodu, czy to jest tyle, czy można jeszcze, chyba jeszcze można do zera w ogóle, nie? Więc dobra, biegniemy, jeszcze nigdy nie miałem chyba jednego paska głodu i w ogóle mogę biec, więc ja nie wiem, co jest gra na tym serwie. Może faktycznie, widzowie, działa taki błąd, nie mam pojęcia, jestem, widzowie, ciekawy. Dobra, już pół i ostatnia połówka, dawaj, let's go. Dobra, mam full głodu, jak widzicie, aż mi normalnie trzeszczy, jestem taki głodny. Widzowie, teraz co? Jeżeli wezmę sobie ten mieczyk, czekaj, wezmę sobie to wszystko, przesuńmy i będziemy klikać F i będziemy go cały czas zmieniać, czyli tak widzicie, o, z ręki do ręki, jak tutaj pokazuję, i będziemy skakać podobno, bo zaraz tam się... Aha, skakać tak, kurde, ej, dobra, bo koordynacja ruchowa, o, takie coś, to powinienem się skopiować, czy ja powinienem szybko to klikać, na przykład, czekaj, dawaj klik, ej, coś się robi, czekaj, coś się robi, czekaj, uwaga, a będę trzymał cały czas F? No nie no, widzowie, ja tutaj próbuję to tak nawalać, ale widzowie, nie wiem, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens, bo tak nawalam, już nawalam i widzowie, może jakoś źle to robię, może powinienem skakać tak, o!
To ja mogę tutaj... No nie no, widzicie to? Uwaga, czy dwa będą? Mam w ręce i... Nie, nie, widzowie, no don't work, don't work. Jak zabijesz gracza, mając guzik w ręce, to masz game moda na 5 sekund, serio działa. No widzowie, co to ma być? Naprawdę, jak jeżeli jest taki bug, to teraz serio się wkurzę, bo no to już jest normalnie niemożliwe. Dobra, czekaj, Quafku. Podejdę sobie tutaj skraftować guzik, wezmę sobie oczywiście jedno drewno, wykopię. Najlepiej, oczywiście pyk, myk, dobra. Dajemy sobie crafting, mamy guzik w ręce, dobra. Mamy guzik w ręce i teraz, jeżeli zabiję kogoś mając ten guzik w ręce, ja pierdzielę, jak to wygląda. To dostanę podobno, dobra, zjem sobie w ogóle już koksa, na wszelki wypadek, zjem sobie, nie mogę trzymać w ogóle totemu teraz w ręce. Ajajaj, szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, wejdźmy sobie tutaj i widzowie, jeżeli kogoś zabijemy, to dostaniemy game moda na 5 sekund. Dobra, jestem, widzowie, ciekawy, czy to działa, ponieważ jest to naprawdę, jeżeli by to by była prawda, to ten bóg jest najgorszy, nie? Naprawdę jest najgorszy. Dobra, czekaj. Tu jest jakiś Steve'ak, z którym nie musiałbym się bić. Ja mam w ogóle słabe itemy, bo itemy Hogwartu i cały serwer na mnie leci. Oh no, naprawdę. Dobra, to już się robi powalone, czekaj. Dobra, uwaga, tu jest jakiś freaks, widzowie. Czekaj, czekaj, dobra, tu się nawalają. Czekaj, no powinienem kogoś zabić, nie chcę się... No bo tu jest cały serwer, zaraz mnie normalnie tutaj będą wszyscy klepać, nie? Uwaga, uwaga, uwaga. Chodź, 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 chodź ty, chodź ty, chodź ty, chodź. Tak jest, dobra, uwaga i... Mam game moda? Mam game moda czy nie mam? Halo? No nie mam, no co jest grane? Powalone to jest scam, widzowie, no nie! Nie dostałem, ale to mam zabić kogoś guzikiem, czy jak to działa? Dobra, czekaj, teraz to mam, widzowie, akcję uciekanie, nie? Bo tutaj wszyscy mnie teraz będą gonić, nie? Ja pierdzielę, dobra, ale w locie to na easy dam radę, widzowie, wiecie, o co chodzi. Naprawdę nie wiem, co to było. Jeżeli w craftingu połączysz wszystkie kilofy z NPC, to dostaniesz najlepszy, na pewno nie stracisz. Co, widzowie, jeżeli połączę wszystkie kilofy, które są dostępne w grze, czyli, uwaga, pójdę sobie oczywiście tutaj do tych villagerów, jeżeli połączę itemy z Gretka, czyli kilof ten, jeżeli połączę jeszcze kilof ten, czyli 3 kilofy już są, czekaj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kilofów to jest idealnie na cały crafting. To wtedy coś dostanę, widzowie. Nie no dobra, to już się robi powalone, ale muszę, widzowie, to stestować. Ja pierdzielę, jeżeli to zadziała, no to naprawdę jestem, no nie wiem, zdziwiony teraz fest, nie? Dobra, widzowie, mam przyszykowane już 9 kilofów, czyli wszystkich, widzowie, zbierałem to naprawdę z 20 minut 30 ogarniałem, no bo ja tutaj, wiecie, no mam lucky bloki i tak dalej, no ale i tak, no długo to ogarniałem, widzowie, jestem ciekawy, czy coś z tego wyjdzie, ponieważ patrzcie, mamy tutaj kilof z Gretka, czyli najgorszy, potem trochę lepszy, potem jeszcze lepszy, potem jeszcze, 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 aż do najlepszego, czyli zwycięstwa, widzowie, czyli efficiency 30, fortuna, ile tam jest? Fortuna 22. Dobra, i teraz crafting table, widzowie, i ja jestem ciekawy, uwaga, pakujemy to, widzowie, wszystkie kilofy pakujemy i widzowie, czy teraz wyleci nam jakiś mega nielegalny, dostępny tylko dla elity, no kilof, jestem, widzowie, ciekawy, uwaga i No ja pierdzielę, kto to wymyślił, czekaj. A jak sobie zmienię może jakieś... Może widzowie trzeba, wiecie, zmienić jakąś kombinację tych kilofów. Ty, może właśnie, może to jest... Nie no, wtedy poszło od najgorszego do najlepszego, widzowie, ale coś nie pykło. Nie wiem, możecie dać znać, jeżeli wy coś takiego spróbowaliście, czy to na pewno działa, co nie? Ej, znalazłem błąd na serwerze na podnoszenie zestakowanych łódek i hełmu. Hof to pokaże. Dobra, widzowie, TP Michu, piszemy oczywiście i sprawdźmy, co on planuje robić. Czekaj, bo on coś mi chce pokazać, że ma jakiś błąd. To jest VIP, widzowie. O co chodzi zestakowane łódki? Dobra, jest to, no i co? Podnosi to i o co chodzi w tym błędzie, bo ja zbytnio nie wiem. Podnoszenie zestakowanych. Aha, że to się po prostu stakuje. Co to jest za błąd? No tak jest, widzowie, ogólnie. Ale no dobra, no wiem, że tak jest, nie? Bo wiecie, łódki powinny tak jakby być osobno, a je się podnosi tak razem i wiecie. No dobra, dobry błąd, widzowie. No zaliczone w sumie, Michu, ale dobra. Tak swoją drogą, kurde, jak on się tu dostał? To jest za mapą, patrzcie. Masakra.